Zapraszamy na prawdziwe kiszonki z gospodarstwa rolnego Michał Sznajder. W naszej ofercie mamy kapustę kiszoną, buraczki, kiszone ogórki i dużo różnych nowych kiszonkowych nowości. Mamy na przykład kiszoną rzodkiewkę, kalafiora, buraczki krojone jako carpaccio, idealne do sałatek, czy na przykład kiszoną paprykę albo sałatkę z kiszonych ogórków na ostro. Nasze kiszonki kisimy naturalnie, tradycyjnie, według tych samych receptur, które stosował dziadek i babcia żony, którzy zaczynali ponad pięćdziesiąt lat temu przygodę z kiszeniem. Nie dodajemy octu, nie dodajemy żadnych wspomagaczy. Sam smak, który mają Państwo spró- okazję spróbować, wynika z produktu i z długiego, powolnego procesu fermentacji. My nie przyspieszamy. Nasz zakwas z kiszonego buraka ma ponad pół roku w momencie sprzedaży, dlatego jest tak intensywny, a jednocześnie wydajny i bardzo smaczny. Nasze kiszonki można dostać w sklepach, w wielu sklepach, głównie we Wrocławiu, ale nie tylko. Pełna lista sklepów dostępna jest na naszej stronie internetowej. I posiadamy również też sklep wysyłkowy, więc wysyłamy nasze kiszonki na terenie całego kraju. Hitem jest kiszona główka w całości, z której można robić gołąbki, idealne danie, zwłaszcza na zbliżające się święta Bożego Narodzenia.